trzy, dwa, jeden, akcja. Welcome to my channel. Widzowie, dzisiaj zaczynamy pierwszy dzień wyjazdu do Dimaro. Aktualnie jest godzina zero dwadzieścia dwa, jesteśmy w Kołbaskowie. Co, update kiedy będzie następny?
Następny update'ik będzie jutro, nagrywamy vloga z ferii, tutaj właśnie eleganckie, które będą.
Tak jest.
Właśnie weszliśmy sobie do, na stację i zauważyliśmy taką śpiącą panią, która... Taka właśnie tutaj śpiąca pani, tak to, tak to jest właśnie, tak się zarabia w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
Ładnie. Takie, taką mamy śpiącą panią. Tak się zarabia. Widzowie, widzimy się w następnym update'cie.
Widzimy się w następnym update'iku i połączona piątka do kamerki.
I po, połączona piątka do kamerki.
Uwaga, uwaga, raz, dwa, trzy.
Pozdrawiamy, yy, pozdrawiamy jeszcze montażystę Wiktora Sznercha, wszystkie fanki nasze i widzimy się zaraz w następnym update'cie.
To ja chyba.
Elo! Godzina pierwsza. Chicken nugget skończony. Pozdrawiamy.
A Jaro w tym roku nie jedzie, nie? Jakoś tam
Widzowie, ledwo albo ledwo, ale po osiemnastu godzinach dojechali.
Trochę zeszło, jesteśmy.
Trochę zeszło, jesteśmy godzina szesnasta zero jeden. Pokaż tutaj hotel, widzom wszystkim. Prezentacja się w sposób następujący.
Trzy gwiazdki aż. Trzy gwiazdki jedną zabrali.
Trzy gwiazdki. <laughs> Jedną zabrali, zaraz wam pokażemy, jak wygląda pokój, a my... Zapomniałem wam nagrać room tour, dlatego tutaj zobaczcie. Szafa nieużywana, dwa łóżeczka, telewizor, łóżko, łóżko dwupiętrowe. Już wam pokazuję kibelek, jak to wygląda. Cyk, cyk, cyk. Cozy kibelek. I najważniejszy widok z balkonu. Teraz jest trochę ciemno, ale tam ogólnie są zajebiste góry, także widoczek jest fajny. Wszystko tutaj siedzi bam. Tutaj mamy... O Jezu, ty! Co tu znalazłem? Proszę Państwa, zaczynamy dzień drugi. Dzień pierwszy zjeżdżanie na nartach. Godzina siódma. Budzimy cały hotel. Będzie ogień. Widzimy się na stoku. Widzowie, łapcie tutaj przebitki z pięknego widoczku.
A mnie nagrasz?
A, piękne widoki ty. Piękne widoki, proszę Państwa. Karol, jak? Zapatra- zapa- zapatrywania przed?
Jest gorąco.
Jest gorąco, tak szczerze.
Ciepło jest naprawdę.
Ogień.
Chciałem powiedzieć, że obstałem, że Igor Kawa wywali się na pierwszej y, drodze.
Kłamie, on kłamie.
Przekazuję telefon oso...
To tak musisz, bo to jest YouTube'owy format.
Co? A.
To jest YouTube'owy format.
Przekazuję telefon, która się dzisiaj najebie.
To trzeba będzie wysiąść, wyciąć.
I teraz tą fotę tutaj wkleimy. YouTube'owy format.
A, sorry, sorry.
No.
Właśnie.
Przekazuję telefon osobie, którą cię najebiemy.
Komu? A.
Chuj ci na imię.
<laughs> Widzowie, właśnie mamy przerwę, sobie jemy jedzonko. Mamy taki widoczek. Elegancki widok, eleganckie jedzenie. I jakie piwko?
Wyjebiste. Koszalińskie.
Wyjebiste piwo. Ty, a bo tutaj jest kamera, ja muszę się tutaj patrzeć, a nie tam. Dobra. Gramy sobie w mafię.
Co? Niedźwiedzica?
Przywitka do TikToka.
Przywitka do TikToka.
No, no pokaż te Fancy for Smoking.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Witamy was widzowie w dniu drugim zjeżdżania na nartach. On się dzisiaj pierwszy wypierdoli. Brzeg dzisiejszy wam pokazuję, żebyście tutaj podziwiali widoczki. Eleganckie, bardzo ładne. Wschód słońca też piękny, zobaczcie. O kurwa! Dzień drugi, zjeżdżamy teraz na nartach, zobaczcie na piękne widoczki. Jak gruby zapatrujemy się?
Dobrze jest. Jeździmy ostatni raz na e, to Orso Bruno.
No.
E, Taką trasę, co przejechaliśmy trzy, e, dwa razy, teraz trzeci raz. I potem zmieniamy może na czerwoną, niebieską, coś innego, żeby popatrzeć, co to jest, nie?
Klasa.
Ciekawego.
A u ciebie?
Mega dobrze, zero gleb na razie, więc.
Co powiesz? Zero gleb. U mnie też, także widzowie, więcej.
No, u mnie, u, u mnie już sześć, nie?
Mówiliśmy, że jest wszystko zajebiście. Proszę państwa, połamana narta. Wracamy do domu.
Pierwsze problemy na stoku.
Pierwsze problemy na stoku. Ale dalej bez gleby. Red Bull, poproszę o sponsoring.
Meanwhile.
Tak, jest okej.
Widzowie, byliśmy na basenie, ale tego wam nie pokażemy, nie chcemy tego zrobić. Teraz sobie jemy kolację. I zaraz idziemy grać w mafię. Widzowie kochani, godzina siódma trzydzieści, dzień trzeci zjeżdżania na nartach. Dzisiaj wam obiecujemy co? Piękne widoki, dużo alkoholu. Widzowie, szybka przebitka. Jak widzicie, zje, zje, nie, nie, zje, tylko zjedliśmy dobre jedzenie.
Dwa perolki już poszły.
Tylko zjedliśmy dobre jedzenie. Trzy piwa no już zabrali jak coś. I ogólnie, kiedy, kiedy będziemy?
Za dwie minuty.
Za dwie minuty będziemy na dole. Widzimy się... Kiedy następnym razem? Co robimy po, co robimy po tym?
Następnym razem wracam na chatę.
Widzimy się na chacie. Hu. Jednak nie skończyliśmy jeść, jak widzicie widzowie. Za piętnaście minut zbiórka.
Teraz tak, teraz tak, trochę ścisz. Ścisz trochę. O jeden.
Więc jemy dalej i zaraz idziemy na zbiórkę.
Po kolejnego aperolka.
Co ty gadasz? My tylko jemy. Widzowie, właśnie wracamy z tajnej misji.
Jest jakiś ten.
dwa i osiem Jagera kupione, ale trochę przypał, bo nie możemy na razie do hotelu wejść, dlatego czekam, aż będzie kolacja i dopiero wtedy wbijemy. Damy wam update, jak będziemy w pokoju. Widzowie niestety nas wyjebali, bo zobaczyli ten alkohol i jemy ostatnią kolację i zaraz wracamy do domu, więc trochę lipa. Kolacja wygląda tak. Ty, ktoś dzwoni. Halo.
Kto dzwoni? Co? Jager to nie wszystko? Co pani w ogóle mówi? Ty ktoś dzwoni. Weź odbierz.
Halo? Co? Że mieście to jest wszystko? Halo?
Czekajcie, przebitka. Gramy sobie w mafię. Zaraz będziecie mieli przebitkę, jak sobie pijemy Jagera. Czekaj.
To na papierka jakieś ten.
Godzina zero trzydzieści osiem, jak się czujemy? <laughs> Ty fajny kadr powiem, jak się czujemy? Graliśmy sobie w mafię, graliśmy sobie w Uno i co jeszcze?
Sherlocka.
Sherlocka. No. I teraz zwijamy do pokoju. Widzimy się jutro na pobudce o szóstej trzydzieści siedem. Elo. Widzowie, godzina pierwsza dwadzieścia trzy. Tak jak widzicie, nic nie widać, ale chodzi o to, że jest ostatni już, ostatnia kolejka i kończymy już picie.
Nic nie widać.
Kurwa, tyle zgarnąłem, tyle zgarnąłem, tyle zgarnąłem.
I gra, a właśnie.
Dwie pary, dwie pary, dwie pary.
I gra, i, i gram, słuchamy, słuchamy italiańskich piosenek i gramy w pokera.
Kurwa, dwie pary.
Michał zaczyna.
Dobra.
Delikatnie. Za mamusię, ty mi zaraz kupimy tego jak
Siekan. Siekan kończy jak coś.
Siekań kończy, siekań kończy. Przejście.
Przejście.
Jebać. U. Oj, siadło. I teraz siekań kończy. Siekan. Przejście. Dam mu skwaleta. Ile tego Jagera zostało? Pokaż.
Jedna trzecia.
Jedna trzecia. No i elegancko, jutro zostanie trochę dużo. Widzowie, dzisiaj pobudka, godzina siódma dwadzieścia cztery. Nie wiem, czy widzicie. Tutaj mamy jednego delikwenta. <laughs> Przemicek tam. <laughs> Mamy z... dwóch zgonów i są i Karola i Andrzeja. Andrzej Luz, Karol Półluz. No. Znaleźliśmy regulamin i po, przejdę wam po, po wszystkich punktach i zobaczymy, który, którego nie złamaliśmy. Przestrzegać ciszy nocnej w godzinach dwudziesta druga, siódma.
Już pierwszego dnia.
To już pierwszego, <laughs> już pierwszego dnia złamaliśmy nawet w autobusie. Następnie dbać o higienę osobistą i czystość w swoich pokojach. Przebitka. Czyściutko. Tak zwana małpiarnia. Następnie, co mamy? Pilnować klucz do swoich pokoi. Je...
Tego kurwa nie zgubiliśmy.
Tego kurwa nie zgubiliśmy jeszcze. Wszelkiego rodzaju dolegliwości zgłaszać niezwłocznie do trenera wychowawcy.
No tutaj kolega się trochę źle czuje.
Ty, kole, kolega musi zgłosić kaca, kaca mordercę.
Dolegliwości braku alkoholu nie zgłosimy.
Nie wolno zażywać żadnych leków bez wiedzy kadry. Proszę Państwa. Tam też. O, cyk. Cała, cała ten. Całe biureczko. Następnie za ewentualne zniszczenia mienia powstałe z winy uczestnika odpowiedzialny materialny to nie. Uczestnik obozu zobowiązuje się do zdyscyplinowanego i aktywnego brania udziału w zajęciach i prowadzenia sportowego trybu życia. Prowadzimy sportowy, wytrzymałościowy tryb życia.
Tak, tak. Oliwiera na śniadanie nie było.
Widzowie, szlachta nie chodzi, szlachta odpoczywa, szlachta nie jeździ, szlachta odpoczywa. Oni sobie zjeżdżają, mamy tutaj wyjebane i za dwadzieścia minut zbijamy już ze stoku, także...
I raz, dwa, trzy, hej!
Mogłaś być już na dnie, co? A nie byłaś nigdy, nie dowiesz się, co straciłaś. Teraz widzowie wypłacamy wszystkie bakterie i wszystkie alkohole ze swojego organizmu. Chill bomba tak zwana, a zaraz idziemy na jacuzzi i będzie kurwa zajebisty relaks. Po czym będziemy pili alkohol. O. Będzie...
Dobry, właśnie jemy kolację. Ja mam tutaj takie eleganckie gówno.
My tutaj, pokaż, pokaż.
E, tutaj mamy sraczkę.
My tutaj też mamy eleganckie gówno.
Tutaj mamy jakieś gówno. Tu mamy... Nie, tam nic nie ma.
Zaraz y, idziemy grać w mafię, tak? Na jacuzzi, o nie, ja idę na jacuzzi, ty idziesz na mafię, ja do was idę na mafię.
Zaraz idziemy. On idzie na jacuzzi. Ja idę na mafię.
No.
A tu chłopaczki jedzą trawę i pomarańcze i pani daje.
I kasy jest na mafię. O. I pani im daje pizzę. Szymek, Jagermeister czeka. Witek. Szymix. Szymix.
Spadnie.
Ty, pamięć mu zabrało. Nie wiem, o co chodzi.
Stanę, to ci kurwa zaraz... Kurwa robię tulipana. Sam nie będziesz miał kurwa pamięci.
Cały jest czerwony. A jak się czujesz? Jest git?
Git, git.
Widzowie, godzina pierwsza trzydzieści sześć. Po raz czwarty próbujemy zakończyć Supermana. Także my idziemy oglądać i widzimy się jutro. Pozdrawiam wszystkich.
Może dotrwamy do piątej.
L. Widzowie, wstaliśmy, jak widzicie.
Może nie wszyscy wstali. Co mówiłeś? No, słyszeliście, jebać Szymona Witkowskiego. Dodatkowo zaraz idziemy na śniadanie, później zjeżdżamy na nartach. Mark Verstappen, te sprawy. I następnie jedziemy do Madonny, czyli do takiego kołobrzegu w górach. No i będzie fajna zabawa, także stay tuned. Widzowie, aktualnie jedziemy na Pinzolo. Będzie elegancja Francja. Będziemy zapierdalali sto na godzinę. Zaraz wam wyślę przebitkę. Ty nagrasz mnie, jak będę zapierdalał, nie? Zaraz będzie na przebitka, jak zapierdalam i pokażę wam jeszcze statystyki, że sto na godzinę muszę. Obiecuję, w tym momencie obiecuję wam, że sto na godzinę na tym wyjeździe będzie u mnie przebite.
Yo, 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 H B O. Witamy na kolejnym części naszego vlogu na ferie w Witebce we Włoszech. Dzisiaj wydarzyła się niezbyt ciekawa sytuacja, ponieważ nasi koledzy ze Szczecina próbowali kupić alkohol w Madonnie, w mieście, w którym byliśmy czterdzieści minut i no nie wyglądało to zbyt fajnie. E, ogólnie casting weź odejdź, co? E, ogólnie to wygląda w taki sposób, iż e, weź jeszcze raz nagraj.
Dobrze, dobrze, daj, nagraj, nagraj.
Iż e, nasz kolega ze Szczecina oddalił się w pewnym momencie od naszej grupy i poszedł kupić wódkę, którą niesamowity antyterrorysta w naszym, który jest naszym wychowawcą, znalazł. I no jest teraz jest słabo, nie? Bo może być przejebane bardzo mocno. I no ogólnie jest, jest średnio, nie?
On dobrze mówi. Znaczy słaba sytuacja, ale dobrze mówi, no niestety. I to nie jest żart. Może go wyjebią, może nie.
Nie są żarty, ale wątpię, bo...
Ale wiecie co, widzowie? My mamy dużo alkoholu w pokoju, dlatego...
Pamiętajcie, stay hard, stay tuned.
Stay tuned.
Filmik, <laughs> filmik na vloga. Tutaj na vloga idzie. Na vloga. Proszę bardzo. Czekaj, o. Na vloga.
Mix, nagraj to, bo tutaj trzeba nagrać przebitkę.
Nagrywamy przebitkę do vloga.
Trzy mix.
Obserwujcie y, TikTok, Instagram, follow, subskrypcję, Twitter, łapkę w górę i like.
Trzy mix. Obserwujcie. Follow, łapka w górę, subskrypcja. Widzowie, mam nadzieję, że każdy z was zostawi komentarz, zostawi łapkę w górę, subskrybera i, i prześlę dalej swoim znajomym wszystkim.
Łapkę w górę, subskrybera i dzwoneczek, dzwoneczek. I dzwoneczek zostawcie, pamiętajcie.
Mam nadzieję...
Marek, ty kurwo jebana, sram ci do ryja.
Meanwhile.
Pierdolę, nie.
A ja to jest chill!
To jest klucz do choinki, kurwa.
To będzie.
Widzowie, godzina trzecia jedenaście, antyterrorysta w pokoju śpi, a my na garo.
Kurwa, nic kurwa nie wycina.
Kurwa. Widzowie, jak widzicie, utrzymywany jest porządek, utrzymywany jest porządek w pomieszczeniu. I zobaczcie poduszko, zaraz wam zrobię przebitkę. Zobaczcie, co tam się dzieje. Coś pięknego. A, sorry.
Jebać kurwy i kapusi!
Jebać kurwy i frajerów. Jebać. Uh. Niestety nasz jeden z głównych bohaterów, Oliwier Sieczkowski, nas opuścił. Płaczemy. Nie ma... Kielon zostaje przechylony w dół. Tak zwane buty na kołku. Zaraz się zbieramy w autobus. Wracamy do domu, a ja będę montował tego pierdolnego vloga. Elo. I widzimy się na vlogu z Aten, który będzie za tydzień. Tydzień, półtora. Także... Widzowie, iż ponieważ wyjeżdżamy, a wyjazd nam się bardzo podobał, to jedyną oceną, jaką mogę tutaj wystawić, to jest... Pozdrawiamy cię, Jalapeno. O! <laughs> Pozdrawiamy, Gi- Giuseppe, pozdrawiamy.
Giuseppe, pierdol się.
<laughs> Pokaż go.
Giuseppe, pierdol się.
Pa. Ziomeczki, brakuje mi was, jak zawsze. Słuchajcie, mo mordzie moje.
Legendarny follow-up.
Moglibyście być obok mnie, ale niestety jesteśmy we Włoszech.
Dobra, się...
Italii, Italii.
In Italy. So,
Pierdolisz się.
you can be with us.
O, sugar moja.
For you.
Ej, walimy takiego tipa na miasto?
Nie.
Kurwa.